Cześć Elo. <clears throat> Cześć Elo Siemandero. Ja jestem Zuleg, a to jest drugi sezon Minecrafta Pocket Edition. No, świat się tworzy. Okej. Serio? Albo i nie. Wyspa. <clears throat> Mm. I odcinka nie było tak długo, tak długo, ponieważ się musiałem przeprowadzić. I nauka była. Cięcie.
Więc to jest efekt mojej pracy na dzisiaj. Ym, Ten domek, który ja nazywam klockiem, a nie domem. Wielki napis Minecraft. No i zniszczyłem górę. W tym filmiku nie była używana żadna komenda G Game Mode Z jeden, yy, ani nic, no po prostu. Czysty survival. No. Na dowód patrzcie, ile mam dirta od góry. No więc cześć, elo, siemandero, ja byłem Żulek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pa.